Cześć, nazywam się Agnes Malinowska. Od dziecka kocham muzykę, prowadzę bloga modowego, jestem dziennikarką, oficjalnie zwolenniczką partii Korwin i fascynuje mnie Miriam Shadid. Oprócz tego jestem tępą klapzdrą, atencjuszką, rasistką i antysemitką.
O tak. Znowu korwiniści odjebali srogą inbę. Poziom umysłowy tych ameb, które od jakiegoś czasu sympatyzują ze środowiskiem pana Janusza, to jest naprawdę tragedia jakaś okrutna. Z roku na rok jest ewidentnie gorzej, czego dowodzi przykład tej tępej lożki. Nie dość, że ciska rasistowskimi wyzwiskami w kierunku reprezentacji piłkarskiej sąsiedniego kraju, to jeszcze wykazuje się nie lada ignorancją i wzmacnia ją przez antysemickie lekceważące żachnięcie typowe dla troglodytów. Agnieszka Malinowska jest troglodytką, jak większość sympatyków partii Korwin. Zadziwiające, nieprawdaż? Partia, która we wcześniejszej inkarnacji, to jest U P R i K N P, skupiała klasycznych liberałów, libertarian i ludzi raczej o wysokim poziomie kultury osobistej i intelektualnej, teraz najwyraźniej skupia wyłącznie tępe klapzdry i przymulonych sebiksów, którzy wystąpienia Korwina w Europarlamencie chyba interpretują na opak, jako przyzwolenie do publicznego okazywania chamstwa i drobnomieszczaństwa. Karyna Agnes twierdzi w swojej notce biograficznej na blogu, że dużo czyta, ale chyba nie literaturę faktu. Bije z niej skrajny antyintelektualizm, który łączy się z antysemityzmem, a gówniara chyba zapomina, że program ekonomiczny jej partii oparty jest na pracach takich żydowskich ekonomistów jak Ludwig von Mises czy Milton Friedman, osobiście przyjaciel pana Janusza, jak jeszcze żył. I co teraz? Co teraz? Klapzdro? Jak można nazywać bambusami drużynę, gdzie i tak znaczna większość to biali, różowiutcy Niemcy, jest jeden Boateng, pół Ganijczyk, Khedira pół Tunezyjczyk i Özil mający tureckich dziadków. Wszyscy oni są Niemcami, urodzonymi w Niemczech, wychowanymi w niemieckiej kulturze i wytrenowanymi zgodnie z niemieckimi standardami futbolowej machiny zniszczenia. Więc o czym ty, klapzdro, pierdolisz? Może chodziło ci o reprezentację Francji? Wszyscy też urodzeni w tym kraju. I co? Niby według ciebie, klapzdro, należałoby ich wynarodowić i odesłać precz? Dokąd niby? I na jakiej podstawie? Twojego rasistowskiego widzimisię?
Co jak co, ale granie w gałę to jest wymagająca sztuka i byle kogo do grania w gałę się nie bierze do reprezentacji narodowej. Ci czarnoskórzy piłkarze francuscy to jest top of the tops. Niewykluczone, że gdyby nie piłka nożna, byliby skazanymi na życie na socjalu, przegrywami z podmiejskich dzielnic zamieszkanych przez trzecie pokolenie imigrantów. Ale im się udało wybić dzięki ciężkiej pracy i rozwijaniu talentów sportowych. Więc doceń to, Klapzdro. Bo twoje podejście jest sprzeczne nawet z programem twojej własnej partii, chcącej uchodzić za liberalną i prokapitalistyczną, a więc wierzącą w rozwijanie indywidualnych talentów człowieka, bez względu na jego rasę czy narodowość, cechy, na które nie miał wpływu. Ech, dobra, szkoda więcej strzępić ryja na tę przygłupią licealistkę. Mam nadzieję, że zostaną wyciągnięte wobec niej konsekwencje, czyli rodzice odetną internet, a szkoła wlepi naganę. Widzę, że gliwicki oddział partii Korwin już się wypowiedział, że potępia takie wypowiedzi. To fajnie, ale sami przyciągacie takich ludzi do siebie. W końcu, jak powiedział pan Przemke, liberalizm gospodarczy można łączyć z nacjonalizmem. Gratuluję, kurwa. Zabijcie się.